Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj jako totalnie chill guy. Niezależnie czy jakąś rundę przegram, czy kogoś nie zabiję, czy mój team zrobi coś zupełnie dziwnego, będę totalnie wyluzowany, wychillowany, zero nerwów, zero stresu. Nawet już na rozgrzewce usłyszałem chyba dwóch czy trzech ruskich w teamie i też się dzisiaj tym nie będę przejmował, że zresztą słyszycie sami, że już zaczęli po rusku mówić.
Нету мид. Что? Я даже остановиться не смог.
Wchodzą mi shortem.
Давай, давай.
No niestety walnąłem w orange. Już mi na plecach wszedł, ale się nie denerwujemy. No po prostu mi nie wyszło, nie udało mi się zabić. No, czy ktoś kogoś trafi? Uwaga! Pyk! Nie dał rady zabić z kosy, nie denerwujemy się. Zdarza się każdemu, prawda? Ale mam nadzieję, że wygramy dzisiejszy mecz i lecimy po dwadzieścia K elo w trybie premier.
Ну, а хуй поделать. Мясо тоже есть надо.
Do you have pistols?
Coś tam raszują z pistoletami, chyba banana. U.
Теперь мы им отдаем пистолет.
U nas jeden zginął, ale oni jeszcze mogą wracać, mogą jeszcze ratować. Jest bomba na B, dobra. Rotuję do nich. Uuu. Zostaliśmy dwóch na czterech, ale nie denerwujemy się. Jestem wychillowany, sam na trzech, robię retake.
One ten H P.
Bez żadnego stresu. Powiedzieli, że jeden ma dziesięć H P. Oni jeszcze nie zaplantowali.
Bomb, bomb.
Nie! Rzucałem mołotowa, chciałem się zdążyć schować, nie miałem jak kiedy strzelić.
Ну да, странно было.
Akurat była jeszcze animacja.
Извини, оранжевый, я по тебе там попал.
No niestety. Jeśli posiadasz trochę niepotrzebnych skórek do C S A i chciałbyś za nie otrzymać coś innego, sprawdź SkinsMonkey, czyli stronę do natychmiastowej wymiany skinów. Po zalogowaniu wpisz kod MERVO i ciesz się bonusem w wysokości do pięciu dolarów przy swojej pierwszej transakcji, natomiast jeśli zabraknie Ci funduszy, z moim kodem otrzymasz aż trzydzieści pięć procent bonusu do depozytu przy użyciu wielu metod płatności. SkinsMonkey oferuje niską prowizję i bardzo dużą ilość skinów do wyboru z wykorzystaniem ładnego i wygodnego interfejsu. Potem już tylko akceptujesz wymianę i gotowe. Strona SkinsMonkey z kodem MERVO, link w opisie, polecam. Aha, już bomba. Znowu musimy ratować. Próbować uratować sytuację. Czy uda nam się tym razem? Czy ktoś ma defa? Jeden ma fioletowy. Flashlight.
Banana.
Jeden na bananie. Trzeba wyjść. Banana, banana!
Саперов нет, беги.
Ojej. Normalnie bym się już trochę zdenerwował, bo ta akcja była spokojnie do zrobienia.
Мне кажется, ты не убежал.
I jeszcze nie jestem w stanie się z nimi komunikować, bo mówią po rosyjsku. Ale w dzisiejszym odcinku się staram, żeby tak nie było. Fakt, że ciągle plantują na B, a ja muszę rotować, próbować odbijać.
Я должен был убивать. Упал.
No nic.
Свет сдернул.
Najwyżej się nam nie uda, prawda? Nic takiego się nie stanie.
Long.
Let's pick orange. No.
Sorry.
One, one banana.
Я нечаянно.
If you wanted pick A K, you could give me M P nine. Why would you drop it away? Że tak nie pomyślał. Zamiast mi... Chciałem pójść po tą broń, to nie dość, że mi wywalił swoją na drugi koniec, to jeszcze mi ciachnął nożem, a ja tamtemu walnąłem heada. Tym razem bomba zaplantowana znowu na innym bombsite niż jestem. Tak wygląda często gra na Inferno, że musimy w nieskończoność retake'ować, a tu się retake'uje bardzo często, bardzo ciężko. Także kolejna runda w plecy, niestety.
С-
Мид прошел.
Wchodzą midem chyba.
Short, short.
Ale się z nim minąłem śmiesznie. Gdzie on poszedł?
Как сидит?
Ale mi uciekł skubany! Miałem się nie denerwować. Can be C T, can be short. Mervo, zdąż w końcu kogoś
Да, я.
На site.
na stay side. Wycofam się, żebyśmy grali we dwóch. Ale takie timingi miałem w tej rundzie. Idziemy we dwóch. Masz jakiegoś flasha? Nie masz nic. O, przestraszyłem się trochę.
Nice.
Wezmę sobie jego A W P. No w końcu udało nam się wygrać jakąś rundę, prawda? Ale miałem pechowe timingi tutaj.
Блять, потерялся.
Uuu, i nagle mamy dwóch na pięciu. Bomba zaplantowana. Tak to bywa, nie? Na Inferno. No chodź. Mm, <laughs> chciałem się odsunąć i rzucić fleszę. To jakby dziewięćdziesiąt dziewięć procent tych rund jest taka, że niewiele więcej mogę zrobić, bo leci plant na B i, i jak ja mam tam rotować? Przy dwóch na pięciu?
Как ты залился три миллиона?
Mam coś odbijać? No nie da się na Inferno.
Без пара.
Guys, what's happening on B? They, they go there almost every round they have B. Mid flash, mid steps, short. No, przecież miałem na nim celownik tu short. Cały czas, a u mnie chłopaki z jednego zabili na B, to we dwóch zrotowało i dwóch sobie biegało po C T. Ani nie pilnowali B, ani nie pilnowali A ze mną, tylko nagle postanowili sobie po prostu biegać po całej mapie.
Short.
Chyba to jest nie, niewygrywalny mecz.
Хуя я
I już on sobie wychylił od razu na midzie. Padł szybciutko. Wchodzą jak chcą.
Ну, не зря близко играешь. Меня проиграют, меня отрезали все.
C T spawn.
Сбей, сбей.
Jeden na pięciu nie dałem rady odbić paki, niestety. O, już nam wchodzą na B. Może dla odmiany będę musiał retake'ować B.
Вообще без шансов.
No chyba tak. Dobra, biegniemy sobie przez smoke'a. I retake'ujemy B, jak prawie w każdej tej rundzie na Inferno. Po stronie C T mamy już dwóch na czterech. Bardzo wyrównana sytuacja. O, dostaliśmy headshota. No sobie chciałem z shotgunem pograć w apsach, ale niestety jak w dziewięćdziesięciu procent rund weszli nam na B, jak do siebie, albo moi gdzieś rotowali w międzyczasie. Piękny, wychillowany meczyk z fantastyczną drużyną z trzema ruskimi. Nie denerwuję się ani trochę. Mamy trzech na trzech.
Go.
Jeden, one city.
Library.
Nie wiem, gdzie jest drugi.
Нет.
Short.
No na mocnym farcie mi się to udało wygrać. <laughs> Nie ukrywam. Ojejku, powinienem to trochę lepiej rozegrać, jak on już puszował. No ale że też mój się tam dał zabić, jak wiedział, że on z mida przychodzi. No nic. Chill, meczyk i robimy comeback. Mega mocny comeback przed nami. No to co, chyba wchodzimy. Może ja pójdę apsami? Myślałem, że to przeciwnik, a to kura wybiegła. Ma jakiś stack na B był, co?
Library.
Так. Short. One short.
Jest na short, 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 short! On już tutaj jest. The smoke maybe?
Yeah, and smoke.
Ups, ups, ups.
Блядь, живи, я бегу.
Не получится.
Два в сайде. Пачка дефолт.
Musisz zdążyć.
На.
Jeszcze swojego tam sobie.
Своего забанил.
Ile mieliśmy?
Нормально.
Czterech na trzech, czy ileś? Pomarańczowy sobie biegał po C T.
Хуёвка еще раунд отдали.
Tam szukał jakichś exit fragów, czy nie wiadomo czego. No ale taki jest mecz z ruskimi. Nie ma się co denerwować. Bliet, bliet, bliet i te sprawy. Nie chciał nam tutaj pomóc wszystkim.
Мы, блядь, долго выходим, они закидывают.
Ups.
Апс.
Behind, behind, оранжевый сзади.
Team, what are you watching? Aha, nic nie patrzą. Dobra. Ja już chcę przegrać ten mecz i go skończyć jak najszybciej. Nie da się grać w ten sposób z trzema ruskimi.
Бля, я никогда реально пятнадцатый уровень нахуй не апну. Отвечаю.
Один лес.
Mamy dwóch na trzech w ostatniej rundzie. Ale jesteśmy zupełnie wyluzowani. W najgorszym wypadku przegramy mecz z Kretesem. Ruskie trochę stracą ratingu najwyżej. Nic takiego złego się nie wydarzy. Jest tu jeden. One City.
Беги, беги, он у него. Блять.
Nie wiem, czy pomarańczowego słyszy. Nie.
Блять, крыса ебаная.
Stop this Russian. O, wyszedł mi, walnął heada, a oni ciągle po rosyjsku sobie rozmawiają.
Все знает.
Bym w tym meczu się normalnie zdenerwował z dziesięć razy. Drużyna, z którą się absolutnie nie da grać.
Ну вот я с ним не играл, я не могу сказать.
Trzech ruskich w teamie, można tak naprawdę od razu wyjść z meczu, bo nie da się czegoś takiego zrobić.
Да у них здесь один какой-нибудь.
Po C T musiałem non-stop retake'ować, po Terro też nie umieli ni- nic zrobić, nawet jak mieliśmy zaplantowaną bombę, więc mam nadzieję, że więcej takich gierek nie będzie. Jak wam się podobał Chill Mervo? Dzięki wszystkim za oglądanie, zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!